Witam małych modelarzy, młodych modelarzy, sympatyków modelarstwa kartonowego. Ostatnie moje porady były o klejach. Dziś może troszeczkę opowiem, jak stworzyć sobie to miejsce do, do tego naszego klejenia. Każdy ma w domu, mieszkaniu jakieś miejsce. Może być to biurko, może być to, nie wiem, stół. W każdym bądź razie gro młodych ludzi, gdzie się uczy, ma na pewno biurko. Korzysta z tego biurka w, do swoich celów, do swoich tych prac modelarskich. No, będziemy ingerować, będziemy ciąć, będziemy skalpelem tu ciąć gro rzeczy. Trzeba go zabezpieczyć, żeby nie pociąć blatu. I tak może to być tego typu mata, jak ja mam. To jest dość duża mata, sześćdziesiąt na czterdzieści pięć. Ja mam tu w swoim, w swojej sypialni, mam takie stworzone miejsce do pracy. Jest to biureczko, dziewięćdziesiątka bodajże, z trzema szufladkami, gdzie, gdzie sobie to, gdzie sobie wycinam kleje. I żeby nie pociąć tego biurka, zaopatrzyłem się w taką matę do cięcia, ale na tej macie nie tnę, ja ono tylko jest jako zabezpieczenie. Z początku korzystałem na przykład, jak jeszcze nie miałem, nie kupiłem tej maty, ciąłem na kartonie, podkładałem sobie karton i skalpelem, żeby nie pociąć, po prostu jak wycinałem elementy, to podkładałem sobie taki karton. Może być to karton typu tekturka, paspartu, gdzieś zdobyta w, u ramiarza. Teraz zaopatrzyłem się tego typu mniejszą troszeczkę podkładkę. Bardzo dobrze się to mi tutaj sprawdza. Fajnie. Ta mata samozabliźniająca się, nie ma tu żadnych śladów po cięciu. Tak więc mamy te swoje miejsce do pracy już. No i jeszcze tu jest kwestia oświetlenia. Musimy mieć dość dobrze oświetlone to miejsce. Ja mam zamontowaną nad biurkiem półkę i nad tą półką zamontowałem sobie lampę.
Światło neutralne, dość jasne. Teraz na, o narzędziach, co, co nam będzie niezbędne. Przede wszystkim co nożyczki. Nożyczki ja tu mam, używam jakby trzech rodzajów. Duże nożyczki do wycinania w twardym, e, trochę w tej tekturze, z twardej tektury. Większe, dlatego że ramię jest większe na końcówkach, łatwiej się wycina. Dwie pary mniejszych, to mi wystarczająco wystarcza do tego. Wspomniałem o skalpelach. To mogą być skalpele, mogą być skalpele, może być tak zwany nożyk tapeciarski z odłamywanymi ostrzami, też wystarczający może być na początek. No i powiedzmy pensety. Moja stara wysłużona penseta, troszeczkę bardziej dokładniejsza, w sensie takim, że, że te końcóweczki ma bardzo cienkie. No i oczywiście jakiś przymiar, przymiar metalowa, metalowy liniał. Dlaczego metalowy? Bo jeżeli będziemy używali plastikowego lub drewnianego przy cięciach skalpelem, możemy po prostu odcinać, zhaczać. Natomiast po metalowej, przy metalowej tego nie przytniemy sobie skalpelem. Jeżeli mało mamy tego miejsca do jakby zagospodarowania biurka, zajmują nam inne rzeczy na biurku, tak jak wspomniałem, że gro młodych ludzi uczy się, czyli to, to biurko ma zajęte na inne swoje przybory szkolne. Takie, taką dobrą przechowalnią wszelkich narzędzi jest taka oto skrzyneczka, gdzie można się zaopatrzyć w taką skrzyneczkę w jakimś markecie budowlanym i możemy sobie w niej przechowywać różne przenajróżniejsze rzeczy, stworzyć to, ma to przegródki, możemy sobie więcej tych przegródek stworzyć i do tak na czas klejenia czy nie klejenia chowamy to, wyjmujemy do klejenia, chowamy na czas nie klejenia, zamykamy, ma to rączkę Można to wykorzystać właśnie do przechowywania swoich narzędzi. Do, do przechowywania jakby elementów mało, małych, wyciętych. Dobrą rzeczą są takie zaopatrzenie się w takie pudełeczka. Będziemy w takie pudełka o, odkładać już elementy wycięte częściowo, żeby nam się nie pogubiły. Na początek do retuszowania, bo jeżeli wyciśniemy karton, dobrze jest go retuszować. To znaczy, jeżeli karton prze-, przecinamy, tu on ma, on jest biały w tych cięciach. Tu jest nadruk na części zewnętrznej, natomiast jeżeli przecinamy, jest, w tym miejscu jest biały. Więc żeby go przyretuszować, o tak jak tu jest, widzicie, jak jeszcze nie jest poretuszowany, jest tu biały. Jest to brzydko wygląda. Przy sklejeniu należy to odpowiednim kolorem, tak jak jest na zewnątrz, przyretuszować. I teraz co używamy do tego retuszu? Możemy zaopatrzyć się w zwykłe farbki plakatowe, coś takiego jak ja tu mam pozostałości. Mogą to być kredki świecowe, tego typu świecz, kredki, żeby po prostu tą część farbki, ja akurat ma, używam farbek Paktry. Najlepsze, najlepsze są farbki wodne, czy to Paktra, czy Hataka, czy Valeo, ale na początek wystarczą nam zwykłe plakatówki. Kupię sobie zestaw podstawowy, powiedzmy sześć kolorów, możemy z tych kolorów tworzyć po prostu na bazie podstawowych kolorów kolory pochodne. No i oczywiście pędzelek jeden, dwa, jeden może być szerszy o włosiu. Jeżeli będziemy używali do retuszu farbek wodnych czy plakatowych, dobry jest, ja zauważyłem, dobry jest pędzelek o włosiu takim dość sztywnym, po prostu on się nie zagina wtedy na krawędzi. Jak krawędziujemy, on się tu nie, za-, nie, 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 nie przegina, nie jest tak miękki i dość dobrze to wychodzi. W tym modelarstwie kartonowym używamy również różnego rodzaju drutów. I tu też należałoby się zaopatrzyć w drut. Najlepszy jest drut taki miedziany.
różnych średnic. To w zależności od jakiego, jaką wycinankę robimy, jest podane często w opisach, jakiej, jakiej średnicy to musi być drut, mniej więcej. Często w małych modelarzach zawsze podawano tu albo użyć szpilki, albo użyć spinacza. Natomiast w sklepach takich budowlanych, marketach budowlanych można zaopatrzyć się w takie różnego rodzaju drut. Tu ja mam taki drut biały, dość miękki, średnicy nie pamiętam, ale mogę to zmierzyć. Ten ma akurat zero przecinek trzydzieści siedem milimetra. Często na jakieś małe elementy. Ten zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy, czyli około jednego milimetra, jeżeli podaje wycinanka, to takiego używamy. Ale o tych różnych innych rzeczach, tak zwanych przydasiach, opowiem może w innym moim odcinku. Dodam jeszcze, żeby, żeby takie coś sobie ciąć, wyginać, przydałyby się oczywiście jakieś nam małe, proste cążki czy obcinaczki, ale równie dobrze możemy to obciąć. Te cieńsze druciki możemy to obciąć skalpelem, nożem na tekturce też to dobrze zdaje egzamin. Także w tym odcinku z mojej strony wszystko. Ja tu się dzielę jakby swoimi takimi spostrzeżeniami, co ja używam, nie, nie mądrze się tu jakoś uczę, po prostu chcę się podzielić tym, co ja, co ja używam do, do tego modelarstwa kartonowego. Dziękuję za uwagę.